Siemanko, to ja, Biania. Dzisiaj jesteśmy specjalnie w metrze. Znaczy już jedziemy, ale niby jesteśmy. No, dajmy, że jesteśmy. Tak, dlaczego jestem w metrze? Bo chcę się przebrać. Pewnie widzicie po tytule i po miniaturze, że to, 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 jak to się nazywa? Czekajcie. <laughs> Mam to na końcu języka. E, e, że dzisiaj się przebieramy za, za tą, za Boba budowniczego. Dajmy, że tak. Udajmy. Tylko że będę dziewczyną. Więc tak, zaczynamy. Tak. A budowla. Co? Czekajcie, usunę sobie tylko te kotki. Hop, hop. To mnie trochę denerwuje. Tylko ogonek zostaje. Tylko. To jest inny ogon. Trzeba go zmienić. E. I... Nie, czekajcie, bo to ten inny, a nie, to tu. No, mamy. Tylko ten już. Nie, no jest. Nie. Problemy techniczne, koniec. Okej, ale tak. Mam też na myśli podziękowania, tak, dla was wszystkich, że mnie tyle wspieracie, że mnie wspieracie właśnie tymi subskrypcjami. No, dziękuję wam. Jeszcze dwa subskrypcje i mamy tam, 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 tam stówę. Coś wam nagram specjalnego na stówę. Myślę, myślę. Myślę, że nie dobijecie jeszcze dziś, bo nie mam pomysłu. <laughs> Tak, i w sobotę mamy specjał pierwszego czerwca, więc wyczekujcie. Czekajcie. Tak, skupiamy się na filmie. Budownictwo. Takie? Nie, czy takie? Eee, czekajcie. Eee, takie czy takie? Coś. Myślę, że... Dobra, przebierzemy się za takie coś. Będzie ok. Czapka. Czapka do budowania. Jaki kask. Pff. Jaka fajna czapeczka. U, tu, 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 Pa, pa. Jakie fajne. Serduszka. Serduszka są. Króliczek. No, e, no jak patrzę, to żadnej takiej czapki nie ma. No, tum, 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 tum. Tum, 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 tam, tam. Nie ma żadnej takiej czapki. Więc tak, wychodzimy i tak zostajemy. Więc tak. Jak widzicie po miniaturze, to musimy sobie dom zbudować. Będzie jakiś fajny taki płaski na dachu. Właśnie takiego płaskiego będę szukać. Mm, no. Taki? Ej, co myślicie nad tym? Nad tym, co myślicie? Nie wiem, nie wiem. Ale jak wejdziemy? Eee, taki też by był fajny. O! Tak. Tak. Budujemy ten premium. Ten nowy się nie nada, jak mam powiedzieć. Tak. I myślicie pewnie, jak zrobimy to dodaj piętro. Na pewno ten tytuł, ja jeszcze nie mam zrobionej miniatury, ale to zrobię. Więc na pewno tytuł filmu to będzie Dodaj piętro. Albo jak dodać piętro na Brookhaven w domku. Tak, coś takiego to będzie. Coś takiego. Więc tak, widzicie. A nawet nie wiem, chyba się w zwykłą mnie przebiorę. Ale co oczywiście musi być u mnie, tam, tam, tam. Koszulka. Ale wiecie jaka? Różowa. Wiecie, że ja kocham różowy. Tak. No, gdzie to jest? Jakaś fajna? Dobra, taka może być. No, będzie ok. Więc tak, mam. To teraz tak. Bierzemy propsy. Wiecie, co my mamy w propsach? Czekajcie, bo musimy się pierwsze dostać na dach. To musimy wyjść sobie tu na balkon. Eee, czekajcie, otworzyć. Hop. Hop. Dzisiaj myślę, że sobie pracujemy tylko na dachu. Więc tak. Teraz jak tam się dostać? Mamy tu jacuzzi, to myślę, że z jacuzzi jakoś to zrobię. No, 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 no. Gdzie jest drabina? O, mam.
Hop, hop. I teraz tak się tam trzeba dostać. Na drabinę. I teraz dam radę, nie doskoczę. Yy, teraz jakby to zrobić? Jest problem. Czekajcie, jakby z tego właśnie drabinę. Tu zostawić drabinę. Ale wtedy mam dalej, ale mam wyżej. Na co z propsów można stać? Uj! No kurczak. Na co z propsów można stać? Na co by tu można by było? Łóżko! Patrzcie, mam to. Weźmiemy sobie takie na razie. I tu muszę postawić. Nie wiem, czy tam doskoczę, ale myślę, że doskoczę, żeby nie spadła. Uj, kurczę. Kurczę, kurczę. Ale tyle subskrypcji mi daliście. Proszę was. No jak tam aż tak blisko nie doskoczę. A tu? No kurczaczek. Musimy sobie przejść drabinę, tu chociaż, żeby się dało tam skoczyć. Skoczyć. No mam, mam, mam. Tylko chcę się tam położyć. Albo patrzcie, trzeba to dać tam do góry. O! Jakoś tam doskoczyć. Jakbym była wyższa, czekajcie, bo ja jestem tutaj właśnie wyższa, więc sobie zresetuję. Ale nie mam mojego ogonku i tak sobie chyba doskoczę. Kurczak. Mam to. Pa. Powiedziałam pa, czyli papa. Papa, drabinko. Więc tak, tutaj widzicie, mamy piękny, już wiecie co mamy piękne. To mamy piękne. Yy, piękną podłogę. I tak, czekajcie, bo ja muszę to znaleźć. O, tutaj mamy, wiecie co. Mamy tutaj takie, takie, jak to powiedzieć, takie jakby ściany. Tylko że jakby ten dach zrobić. O tym nie pomyślałam. Dobra, to udajemy, że mamy dach. I właśnie bierzemy sobie te najdłuższe i tutaj sobie wstawiamy. Hop.
O, niech to tu jest źle. Pim. Niech to ile znajomych do mnie dołączy. Po szkole pewnie, ja już dawno skończyłam. He. Tak. Jak wiecie, w tym update'cie właśnie nowym mieliśmy właśnie więcej o pięć tych, o pięć, jak to się nazywało? O pięć tych propsów więcej na publicznych serwerach. Nie pomyślałam o drzwiach. I pewnie tutaj możemy więcej teraz wstawić. Na publiczny, bo to jest publiczny. Tak, mamy. Mam zrobione, ale chyba... O, to, to. O, to tak zostawimy, będzie pięknie. Oczywiście co muszę mieć? Moje stanowisko do nagrywania. Tak, stanowisko do nagrywania. Zabierzemy sobie takie, ładnie się ustawi. Tak nawet. Jeszcze, jeszcze. O kurczę, tego akurat nie. Dobra, tak zostawię. To muszę mieć oczywiście. Tam, tam, tam. Czekajcie. Aha, to tu jest to. A to nieważne. Muszę mieć telefon. Wiecie, żeby do nagrywania shorts. Tu sobie postawię. I muszę mieć łóżko. Łóżko, łóżko. Zrobimy na przykład jakie? No, co myślicie nad... Nad, nad... Takim łóżkiem. No, będzie najlepsze. Co myślicie? Hu, tu, tu, nie chcę drugiego łóżka. Tak. Wezmę sobie jeszcze kanapę przecież do oglądania. Gdzie... Jakie to malutkie. Czekajcie, to chyba raczej krzesło sobie wezmę takie. Teraz tutaj sobie telewizor postawię. Tam. Duży. O, widzicie? Idealny pokój. Ale czekajcie, zapomniałam o świe... O, pieski. Światło, światło. Światło. Tutaj mamy takie, ale mi tak niepotrzebne, tylko jakieś tutaj normalne.
Yy, na przykład postawimy tutaj za o i tak, tak. Czekajcie. Pam, pam, pam. I oczywiście co? Kurczę, usunęłam ścianę. Widzicie? To jest trudne. Nie aż takie łatwe. <laughs> Jak gracie w Robloxa i takie coś robiliście, to wiecie, jakie to jest. Eee, co to było? Było, a nie. Tu jest. Tak? Tu. I postawiamy ścianę. Ścianę, ścianę. Starczy mi jeszcze na lampkę. Tutaj mamy wejście. Na lampkę. Oświetlenie musi być. Starczy mi na... Właśnie o tu. Jest! Starczy. Czekajcie, ile mam? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Czekajcie, bo się pogubiłam. Zaczynam od ścian. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Mamy jedenaście. To ile jeszcze będziemy można? O, postawimy sobie. Wiem, o czym zapomniałam. Przecież tutaj nie ma kibla. Kibla tu nie ma. Postawimy sobie to i to i tutaj. Bo ktoś by nas mógł zauważyć jeszcze, jak się mamy. O, mam. Ja kiedyś, wiecie co, byłam to i to i właśnie i tak tam śmierdziało. Fuj, śmierdzi. I możemy, mamy teraz dwanaście, to sobie podpiszemy dwanaście, żeby się nie pogubić. Widać, widać, widać. Żeby się nie pogubić. Moje zdjęcie dajmy. Podobne, podobne, ale nie, nie patrz. Yy, co tu jeszcze możemy dać? Yy, co? Coś ja tu miałam zrobić. Kasę trzeba dać. Yy, mamy jeden, dwa, yy, to mamy czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, dobra, za dużo, siedemnaście, osiemnaście, przez to osiemnaście, osiemnaście, osiemnaście. Tutaj dajmy dziewiętnaście. Musimy dać coś do przebrania, żeby nikt nas nie widział. Musimy czymś zasłonić. Co myślicie nad... A tu jest jeszcze kibel. Co myślicie nad... Nad niczym. <laughs> Ktoś tam buduje domek, premium czy zwykły? Mm, to jest premium. Yy, tak, dobra. Miałam osłon... O nie, bo tu są te... Żeby nikt mnie nie zauważył. Kurczaczek. Jakby to zrobić? O, czekajcie. Są tutaj wysokie, są. Hop, hop, hop. Nie tak. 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 Źle. Źle. Tak. I tak. O, czyli mamy, czekajcie. Tak, liczymy. Dobra, muszę to sobie usunąć. Dajmy, że wystarczy jeden. Jeden, dwa. A dobra, nie wiem, nie chcę mi się liczyć, ale tak, jeden, dwa, trzy, cztery, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, yy, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Tak, mamy dwadzieścia jeden. A tak w ogóle to nie wiem. Yy. I tutaj, żeby nikt nas jeszcze nie... O, idealnie. I tutaj patrzcie. Mamy tutaj takie wyjście. Ale to można i tak wchodzić, wychodzić, wchodzić, wchodzić, wychodzić. Ale to chcę sobie inaczej postawić. To sobie tu na przykład postawić. Albo wystarczy. Dobra, wystarczy. Mamy idealnie. Dobra, to chyba przeniosę. Czekajcie. Ja już jestem tutaj pogubiona. Czy... Tak, mogę wam powiedzieć uczucie youtubera.
Uczucie youtubera to jest takie coś, że jak nie nagrywa live'a na przykład i jak nagrywa zwykły filmik, to wiecie, jak się czuje? Tak, że mówi sam do siebie. Ja teraz się tak czuję. Dlaczego? I tak sobie myślę, dlaczego ja mówię sama do siebie? No dlaczego? Dziwne. Tak się teraz czuję. I jeszcze kamerę przecież trzeba ustawić na mnie. Film. I oczywiście co? Ciuchy. Czekajcie, tu mam. I różowe oczywiście. I maska. To jest prop? Nie. Czyli coś jeszcze możemy. Hmm, co by tu postawić jeszcze? O, czekajcie. To sobie zrobimy tutaj mini ogródek. Ta, ta. Mini ogródeczek sobie zrobimy. Kwiatuszki sobie. Teraz mamy mini. Poczekajcie. To sobie weźmiemy właśnie kwiatuszki i tutaj sobie jeszcze postawimy. O. To ja lubię, ale dajmy, czekajcie. Tu, tu tak dajmy. A teraz to postawimy tutaj. O. No i idealnie. Widzicie? I mamy, czyli ile? Tak. Będziemy dodawać. Ja sobie będę na kartce zapisywać, na przykład co to za kartka, czekajcie. A, no taki więc tak. Ścian mamy cztery. jeden, dwa, trzy, cztery. Tak. cztery. I teraz przedmiotów. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mamy, czyli dodać sześć. A tutaj teraz jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Do, dodać jedenaście. Już się pogubiłam. Czyli tak. cztery, dwa, sześć, sześć, dziesięć, dwadzieścia jeden teraz możemy. Możemy robić dwadzieścia jeden propsów. Więc jest okej. To tak. Teraz was pozwiedzam. Zwiedzam. Tak. Tutaj mamy wejście do pokoju. Taki ładny pokoik. Tutaj nagrywam dla was. Czekajcie. Dobra, do tego kliknąć. E, o, Ola, Ola, Ola. Kapusiara. Zapraszam oczywiście na jej kanał. Ola dołączyła. No i tak. Tutaj sobie popatrzcie. Tak, ja tak zrobię. Teraz będę cichutko, bo możecie sobie popatrzeć. Więc tak.
Ale ładny tu jest widok. Ej, ładnie. I tutaj mamy kibelek. Oj. Tam, tam. Tutaj mamy kasę. Pum, pum, pum. Chcecie trochę, no to łapcie. Pam, pam, pam. Okej. Mamy tutaj przebieralnię. Tutaj sobie wchodzimy i się przebieramy. Nikt nas nie widzi. A tutaj mamy kamerę. A tutaj kwiatuszki. Wow, a nie, to jest kukurydza. No to ładnie. No to teraz się z wami żegnam. Pa, pa. Czekajcie. Pomacham wam. Jest tu. A nie. Czekajcie, bo coś tu. Ja nie umiem chyba czytać po polsku. <laughs> Dobra, umiem czytać. Szukam. Czego szukam? Dobra, ja tu szukam. Powitanie. No to ja się z wami żegnam. Pa, pa. Niech będzie tak. Pa, pa.